Sabina prowadzi sieć szkół tańca i akrobatyki w Katowicach. Sfrustrowana była tym, że ciągle gdzieś biega, ciągle gasi pożary, ciągle siedzi w procesach, które już dawno mogłaby zdelegować, tylko nie ma komu. Jako właściciel powinniśmy pracować głównie strategicznie i głównie kreatywnie, bo na tym polu nikt nas nie zastąpi. Niestety bardzo często bywa, że my po prostu wracamy ciągle do gaszenia pożarów, ciągle poprawiania po pracowniku, ciągle do jakichś powtarzalnych, rutynowych, niesproceduryzowanych czynności, które rozwalają nam po prostu cały dzień. Kończy się na tym, że gonimy własny ogon, zamiast rozwijać firmę i tą kreatywność przekuć w nowe gałęzie biznesowe, coś, co będzie na nas pracować w momencie, kiedy my będziemy spać. Całe szczęście szybko trafiła do nas. Na warsztatach przepracowaliśmy fundamenty, rozłożyliśmy firmę na części pierwsze, zastanowiliśmy się nad modelem. Sabina przeszła na pracę strategiczną, zespół mocno ją odciążył, w końcu wiedział, co zrobić. Ona też zdecentralizowała zespół ze względu na to, że ma dużo lokalizacji, dała im przestrzeń i pozwoliła metodycznie działać w oparciu o własną odpowiedzialność, ale narzędzia, którymi mogą dysponować, żeby w ogóle podejmować te decyzje i móc reagować na bieżące pożary. Poza tym, jako mama chciała po prostu mieć więcej czasu dla rodziny. Jej struktura jest dość duża, więc chwilę zajęło poukładanie różnych procesów, podzielenie to pomiędzy poszczególne osoby, zrekrutowanie nowego zespołu, ale finalnie Sabina teraz działa bardzo kreatywnie, ma mniej stresu, mniej gaszenia pożarów, więcej czasu dla rodziny, no i rentowność biznesu w końcu jest na tyle zadowalająca, że może zatrudniać ludzi, którzy odciążają ją pomimo ciągłej ekspansji i rozbudowania całego modelu biznesowego. Zresztą posłuchajcie jej sami.
Cześć, nazywam się Sabina. Prowadzę sieć szkół tańca i akrobatyki dla dzieci i młodzieży. Co się zmieniło w ostatnim czasie? Przede wszystkim i to, co dla mnie najważniejsze, to zaczęliśmy się rozwijać nieco bardziej strategicznie, czyli daliśmy sobie czas i przyzwolenie na ten rozwój, pozwolenie na to, że nie zadzieje się to wszystko w jeden miesiąc, tylko może trwać nieco dłużej. I bardzo dobrze, bo to tempo mogłoby nas po prostu zabić.